Crush przybył!
Poczekaj, najdroższy, rozpuszczę tylko włosy.
O, za krótkie o włos!
W takim razie musisz poczekać, aż trochę podrosną.
Co? Żebym wcześniej nie wyłysiał?
No i tam, nic nie trwa wiecznie.
Lepiej napij się Red Bulla.
No tak, bo doda mi skrzydeł.
Tak, ale oprócz ciała ożywia też umysł, więc ruchy na dół i otwórz te królewskie drzwi.
Jedzenie najlepiej trawi się w spokoju, ale gdy jesz w biegu, a stres ściska ci żołądek, to twoje trawienie nie nadąża, a ty czujesz się ciężko. Weź Verdin Complex, kompleksową pomoc na trawienie. Wystarczy już jedna tabletka.
Sprawdzone.
Verdin Complex i trawienie za tobą nadąża. A gdy potrzebujesz pomocy eksperta, sprawdź, jak działa połączenie 7 ziół w kroplach Verdin Fast Expert.
Marzy Ci się komfortowy hotel w najlepszej cenie, ale wciąż szukasz wyjątkowej okazji? Na Travelist.pl usuwamy ale i gwarantujemy najlepsze ceny hoteli. Travelist.pl. Hotel, o jakich marzysz, w cenach, o jakich marzysz.
Kto mówi, że burzę najlepiej przeczekać? Ten chyba nigdy nie miał burzy w jelitach. Nie pozwól biegunce się rozszaleć. Weź Stoperan. Stoperan szybko uspokaja pracę jelit. Leczy biegunkę już od pierwszej dawki. Dlatego to numer 1 w Polsce. Stoperan. Na 100% z tobą. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Wakacje Fast Minute? Wypróbuj nowy Stoperan Fast. Rozpada się nawet w kilka sekund.
Opieka nad kotem to zobowiązanie na całe życie. A dzięki zaawansowanemu żywieniu Purina One możesz zauważyć widoczną różnicę już w ciągu 3 tygodni. Aby cieszyć się wspólnym życiem, podejmij 3-tygodniowe wyzwanie Purina One.
Biegnij na wyprzedaż do sklepów i na IKEA.pl. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Stworzyłem cię, abyś codziennie czyścił i odświeżał naszą toaletę.
Ale Bref ma na to lepszy sposób.
Bref Power Active. Wyjątkowa świeżość przy każdym spłukaniu, aby twoja toaleta była czysta i świeża 24/7.
Muszę go mieć!
Wypróbuj Bref Power Active.
Zaczęłam od sypialni dziewczynek. Było ekstra, więc zabrałam się za przejście do salonu koleżanki.
Ale ładnie.
Beckers, malowanie nabiera koloru.
Plamoodporne farby Beckers Designer Color, rekomendowane przez Polskie Towarzystwo Alergologiczne.
Lato na ryneczku Lidla to okazja, by
zanurzyć się w smaku świeżych polskich truskawek.
Cieszyć się smakiem soczystych malin.
Dzielić się słodzonymi słońcem borówkami.
Lato! Lato. Smakuj je na ryneczku Lidla.
Polskie borówki amerykańskie z kuponem Lidl Plus 50% taniej. 14,99 za 500 gramów.
Ryneczek Lidla. Codziennie świeże dostawy.
I create moments that I share with others, with the sparkling lightness of summer. At night, I reach for the depth of taste, which stays with me for a long time. Kinga to mój wybór.
Zmęczony treningiem, ale masz jeszcze siłę, żeby zapłacić?
Mam mBank.
Płać pierścieniem płatniczym Mastercard stylowo i wygodnie. Otwórz promocyjne konto w mBanku z pierścieniem płatniczym.
Rodzina tak się mną opiekuje, więc ja opiekuję się nimi. Pożyczam im mój sudokrem, bo jest nie tylko dla dzieci, ale dla każdego. Siostrzyczka stosuje go na otarcia, które psują vibe. Ten gagatek używa go, gdy się zrani. A dziadkowie używają go przy odleżynach. Sudokrem pomaga całej rodzinie. No i jest świetny na odparzenia od pieluch. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Sudokrem dla każdego.
Miałem poślizg, ale ubezpieczenie wszystko pokryło. Niezła polisa. Sam ogarnąłem.
A Rankomat tylko podsunął ofertę z pokryciem kosztów leczenia.
Z pomocą Rankomatu kup ubezpieczenie podróżne już od 5 zł dziennie.
Jak chcesz coś zjeść, to jedz wszystko, na co masz ochotę. Na Triberna.pl czekają na Ciebie setki hoteli z doskonałym jedzeniem, w wyjątkowych, obniżonych cenach. Nic tylko jechać. Triberna.pl. Urlop na każde żądanie.
Kaufland jest fresh, fresh w Kauflandzie. Witaminowa jest moc. Drodzy klienci, dziękujemy Wam za zaufanie. Ponownie otrzymaliśmy laur klienta w kategorii świeże owoce i warzywa, świeża lada i pieczywo. Od poniedziałku do środy polskie ogórki tylko 3,99 za kilogram. Tak, tylko 3,99 za kilogram. A pomarańcze kilogram jedynie 3,99. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Na program zaprasza sponsor. Dystrybutor karmy dla szczeniąt Britcare.
Przyjemnego oglądania programu życzy sponsor. Producent płynu micelarnego Garnier.
Sponsorem programu są Militaria.pl.